Boxes coming back?
Not really, but we have something better, Star Drops.
The number one feedback after we removed boxes was that players were missing the surprise effect of getting rewards.
One from boxes.
Dlaczego Star Dropy zostały dodane do Brawl Stars? Jeszcze zanim zaczniemy, chciałbym, żebyś zostawił suba i łapkę w górę. Byłbym bardzo wdzięczny. A teraz czas na materiał. Od globalnej premiery aż do 2022 roku. Tyle lat skrzynki trwały. Było to coś wyjątkowego, ale dlaczego zostały usunięte? W dzisiejszym odcinku opowiem Wam, dlaczego skrzynki zostały usunięte i jakie miało to skutki, dlaczego wprowadzono Star Dropy, omówimy sobie pozytywy i negatywy Star Dropów oraz czy Star Dropy dorównają kiedyś skrzynkom, także zapraszam do oglądania. 12 grudnia 2018 roku Brawl Stars oficjalnie dostaje globalną premierę. Oczywiście od samego początku główną rolę w grze pełniły skrzynki. W latach 2018 do maja 2020 roku skrzynki zbierało się w następujący sposób. Małą skrzynkę odblokowywałeś za 100 żetonów, dużą skrzynkę za 10 specjalnych żetonów, a mega skrzynkę nie można było odblokować za żetony, tylko za uzyskanie odpowiedniej ilości pucharków lub kupić ją za gemy. Jednak w maju 2020 roku nadeszła niemała rewolucja, ponieważ do gry został dodany karnet zadymiarski, w którym mogliśmy odblokować każdą skrzynkę za odpowiednią ilość żetonów. Mijał rok, dwa, a Brawl Stars szedł cały czas w dół, więc Supercell wiedział, że idzie to w złą stronę, więc stwierdził, że podejmie najważniejszą decyzję w grze i chyba najgorszą decyzję w grze, czyli usunięcie skrzynek. Taką decyzję Brawl Stars oficjalnie potwierdziło 12 grudnia 2022 roku w swoim Brawl Talku. Zamiast skrzynek miały się pojawić kredyty. Ale dlaczego zostały one usunięte? Supercell stwierdził, że poprzez kredyty teraz postacie będzie się łatwiej odblokowywało. Również powód usunięcia skrzynek jest powodem przez osoby nieletnie, które no po prostu chciały ukraść kartę mamy na jakieś megaboxy. A jeżeli chodzi o skutki, no to chyba je każdy z nas odczuł. Brak zaskoczenia przy odblokowywaniu postaci, brak chęci do gry, czy też brak emocjonalnych elementów.
Teraz przejdźmy do tego, dlaczego Star Dropy zostały dodane. Po usunięciu skrzynek graczom brakowało jakiegokolwiek zaskoczenia przy odblokowywaniu postaci. Jedynym, za co mogliśmy odblokować daną postać, to były kredyty lub gemy. Jednak nie musieliśmy długo czekać. Brawl Stars na swoim kanale opublikował film, na którym poruszył temat o tym, czy zostaną przywrócone do gry skrzynki. Dostaliśmy informację, że skrzynki mają powrócić, ale w innej formie. 24 czerwca 2023 roku dostajemy Brawltalka, na którym dowiadujemy się, że nowymi skrzynkami mają być Star Dropy. Teraz przejdźmy do omówienia sobie pozytywów i negatywów Star Dropów. Najpierw przejdźmy do tych pozytywnych rzeczy, których jest znacznie więcej. Po pierwsze, ze Star Dropów możemy trafić więcej ciekawych rzeczy, na przykład skiny, emotki czy spraye. Ciekawe jest też to, że w Star Dropach mamy szansę na ulepszenie, co pozwala ciekawym osobom bawić się przy tym. Kolejną rzeczą, która według mnie jest świetna, to różne rzadkości, co według mnie jest to po prostu genialnie zrobione. Ostatnią rzeczą, którą omówimy, to, że możemy z tego tropić postacie, a nie tylko zdobywać je za kredyty lub za gemy. Teraz przejdźmy do negatywnych rzeczy związanych ze Star Dropami. Omówimy sobie dwa najważniejsze negatywy. Pierwszą z nich to każdy z nas chyba odczuł, czyli na przykład jeśli macie 20 Star Dropów z Mega Świni, a macie tylko rzadki, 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 to bardzo na pewno was denerwuje. Jeśli nawet już macie legendarnego Star Dropa, to trafiacie Star Powera, który wam się nie przyda, dlatego według mnie m.in. w legendarnych Star Dropach powinny być tylko najważniejsze rzeczy. A druga to, że Star Dropy dają nam jakąś losowość, ale emocji już takich nie ma, tak jak kiedyś przy skrzynkach. Czy Star Dropy kiedyś dorównają skrzynkom? Takie pytanie zadaje sobie większość graczy. Na pewno z miesiąca na miesiąc Star Dropy są coraz lepsze. Od stycznia 2024 roku Star Dropy pojawiły się w Alei Pucharków i karnecie zadymiarskim. Na pewno Star Dropy pod jakimiś względami są lepsze od skrzynek. Większy drop, różne rzadkości i tak dalej. Ale czy kiedyś będą lepsze? Na takie pytanie może tylko odpowiedzieć Supercell. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i zasubskrybowaniu kanału i widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, no i cześć!